Absolutną władzą.
In Europe had absolute power.
Władza jednak demoralizuje, a władza absolutna demoralizuje w sposób absolutny.
But absolute power corrupts absolutely. Greed, revenge, sex, madness, witchcraft, murder.
Chciwość, zemsta, życie intymne, choroby psychiczne, czary, morderstwa. Wszyscy monarchowie mieli swoje królewskie tajemnice.
Every monarch had their royal secrets.
Królewskie tajemnice. Czary.
Because monarchs claimed God empowered them to rule, those who wanted to control a royal sometimes turned to an equal power, the devil.
Królowie uważali, że to sam Bóg dał im prawo rządzenia ludźmi. Dlatego ci, którzy chcieli wpływać na monarchów, niekiedy szukali pomocy u równie wielkiej potęgi – szatana.
French King Louis XIV's mistress used black magic to hold him and kill her rivals.
Metresa Ludwika XIV wykorzystywała czarną magię, by wyeliminować rywalki i zatrzymać przy sobie króla.
Austrian Emperor Rudolf II was driven mad by magicians and alchemists.
Magicy i alchemicy doprowadzili cesarza Rudolfa II do utraty zmysłów.
And the English boy King Henry VI was bewitched by his aunt.
Ciotka panującego w Anglii nieletniego Henryka VI rzuciła na niego urok.
These kings fell under the dark spell of
Wszyscy ci monarchowie w taki czy inny sposób zetknęli się z czarami.
sorcery.
W średniowieczu powszechnie wierzono w zjawiska nadprzyrodzone.
Belief in witchcraft was common in the Middle Ages. Witches, sprites, and demons flew through the night, bringing misfortune, sickness, and death.
Dla przeciętnego człowieka z tamtych czasów noc należała do wiedźm, gnomów i demonów przynoszących nieszczęścia, choroby i śmierć.
In 15th century London, reports circulated that witches were using black magic to threaten the reign of King Henry VI, a sickly child who had a wobbly hold on power.
W XV wieku po Londynie krążyły plotki, że wiedźmy wykorzystują czarną magię, by zagrozić panowaniu Henryka VI, chorowitego chłopca, który nie czuł się pewnie u władzy. W kronice londyńskiej, urzędowej gazecie tamtych czasów napisano: mówiono wśród pospólstwa, że niemało diabłów i duchów z piekła wyszło, by szkodzić ludziom oraz niezgodę siać i niepokój.
The London Chronicle recorded, "It was spoken amongst the people that there were some wicked fiends and spirits are reared out of hell to put the people to trouble, dissension, and unrest.
Niektórzy mężczyźni i kobiety, wiedźmami zwane, stosowali czary, by zabić króla, którego niechaj Bóg strzeże i zachowa przy życiu.
Certain men and women called witches made their craft to destroy the king, whom God save and keep." Indeed, Dame Eleanor of Gloucester, King Henry's aunt, had secretly used spells and potions in the past to steal her husband from his previous wife.
Eleonora z Gloucester, ciotka Henryka VI, w przeszłości dzięki czarom i eliksirom odebrała swojego męża poprzedniej żonie.
Eleanor had a fierce ambition to make her husband king and herself queen.
Następnie gorąco zapragnęła korony dla swojego męża i dla siebie.
If the boy King Henry died without children, the way would be clear to the crown.
Gdyby nieletni Henryk VI zmarł bezpotomnie, droga do tronu stałaby otworem.
Eleanor's accomplices in this plot were Roger Bolingbroke and Robert Southwell, both well-known sorcerers.
Pomocnikami Eleonory w jej intrygach byli dwaj sławni czarownicy, Roger Bolingbroke i Robert Southwell.
At satanic altars, they used human blood, baby bones, and potions for spells to destroy the king.
Chcąc usunąć monarchę, potajemnie rzucali na niego urok przy satanicznych ołtarzach, na których składali różne mikstury, ludzką krew i kości niemowląt.
On the 15th of July 1441, a vicious storm struck England, threatening Henry's life as he traveled to London.
15 lipca 1441 roku Anglię nawiedziła niezwykle gwałtowna burza, podczas której Henryk, podróżujący w tym czasie do Londynu, niemalże nie stracił życia.
The king's allies called it the work of witches and used the event as a pretext to come after Henry's aunt Eleanor.
Stronnicy króla uznali nawałnicę za dzieło czarownic i postanowili wykorzystać jej jako pretekst do rozprawienia się z Eleonorą.
Loyalists from Henry's court found Bolingbroke and Southwell in their covent and arrested them.
Lojaliści z królewskiego dworu znaleźli Bolingbroka i Southwella w pieczarze, w której czarownicy uprawiali magię i uwięzili ich.
Eleanor avoided arrest by escaping through a concealed door.
Eleonora zdołała umknąć sekretnym wyjściem.
After gruesome torture, Bolingbroke admitted Eleanor instigated the plot against the king.
Po okrutnych torturach Bolingbroke wyznał, że to Eleonora zainicjowała knowania wymierzone w osobę Henryka.
A warrant was issued for Eleanor's arrest, charging the king's aunt with witchcraft, sorcery, heresy, and treason.
Wydano nakaz aresztowania królewskiej ciotki, obwiniając ją o stosowanie guseł i czarów, herezję i zdradę stanu.
Eleanor took sanctuary at Westminster Abbey, but knowing she would eventually have to face her accusers, the king's aunt agreed to appear in court.
Eleonora schroniła się w opactwie westminsterskim. Wiedząc jednak, że prędzej czy później będzie musiała stawić czoło oskarżeniom, zgodziła się stanąć przed sądem.
She denied all the charges.
Początkowo wszystkiemu zaprzeczała.
But when Bolingbroke gave damning evidence against her, she changed her plea.
Dopiero w obliczu obciążających zeznań złożonych przez Bolingbroka, krewna monarchy, najwyżej postawiona osoba w Anglii, przyznała, że wzywała złe moce przeciwko swemu suzerenowi.
The king's aunt, the most powerful woman in the kingdom, confessed to using evil powers against her sovereign. The trial was a sensation.
Proces stał się sensacją.
No member of the royal family had ever admitted witchcraft.
Nikt z rodziny królewskiej nie przyznał się dotąd do praktykowania czarów.
Eleanor's accomplices were condemned to death, but because the king's aunt was a royal, she could not be executed.
Wspólnicy Eleonory zostali skazani na śmierć, lecz jej samej, jako osoby z domu panującego, nie chciano stracić.
Her punishment was laid down in the official newspaper of the day, the London Chronicle.
W kronice londyńskiej podano do wiadomości wyrok, jaki otrzymała ciotka króla.
So she was sentenced to do penance.
Musiała odprawić pokutę.
She did walk barefoot on several days to the churches of the city bearing tapers, for all could see her and her shame, and know her to be a witch.
Przez kilkanaście dni chodziła boso do londyńskich kościołów, niosąc zapalone świeczki, by wszyscy mogli ujrzeć jej hańbę i dowiedzieć się, że była wiedźmą.
Thomas Southwell escaped a hideous death by dying in his sleep here in the Tower of London the day before his execution.
Thomas Southwell uniknął śmierci w mękach. Zmarł we śnie w londyńskiej Tower w przeddzień egzekucji.
Bolingbroke was not so lucky.
Bolingbroke nie miał tyle szczęścia.
He was taken from the tower, hanged, and then let down half alive.
Zabrano go z więzienia, powieszono, po czym odcięto na wpół uduszonego, wyciągnięto mu na wierzch kiszki i spalono je.
His bowels were ripped out and burned in front of him. His head was cut off and jammed on a pike on London Bridge.
Na koniec odcięto mu głowę i zatknięto ją na moście London Bridge.
The rest of his body was chopped up and sent to 4 different towns across England.
Ciało zaś poćwiartowano i wysłano do 4 różnych miast Anglii.
It was an effective warning not to make magic against the king.
Spektakularna kaźń posłużyła za przestrogę, że nikomu nie wolno rzucać czarów na króla.
Eleanor was confined to a castle, and since her lady the king still feared her witchcraft, she was moved further away from London each year.
Eleonorę zamknięto w zamku. Ponieważ monarcha obawiał się czarnoksięskich umiejętności ciotki, z roku na rok przenoszono ją coraz dalej od stolicy.
The night she died, another terrible storm lashed London.
Tej nocy, kiedy Eleonora wyzionęła ducha, nad Londynem przeszła kolejna gwałtowna burza.
While Henry VI was the victim of black magic, 100 years later, Rudolf II of Austria tried to use witchcraft to his own ends.
Henryk VI padł ofiarą czarnej magii. 150 lat po nim Rudolf II Habsburg usiłował wykorzystać te same siły dla własnej korzyści.
It would cost him his sanity.
Kosztowało go to zdrowie psychiczne.
I know that I am dead and damned.
Wiem, że jestem martwy i potępiony.
I am a man possessed by the devil.
Opętał mnie diabeł.
Ruler of Bohemia and Holy Roman Emperor, Rudolf II was convinced he was cursed.
Rudolf II, cesarz rzymski narodu niemieckiego i król Czech, uważał się za człowieka przeklętego.
Inheriting mental instability from his great-grandmother Joanna the Mad, he suffered his first mental breakdown at 26.
Brak równowagi umysłowej odziedziczył po prababce Joannie Szalonej. Pierwsze załamanie nerwowe przeszedł mając 26 lat.
Rudolf came to power in Bohemia in the second half of the 16th century, a superstitious age when people feared the end of the world was nigh.
Czesi wybrali Rudolfa swym władcą w 1575 roku. Były to czasy, kiedy szerzyły się zabobony i spodziewano się bliskiego końca świata.
When court astrologers predicted Rudolf would die before he was 50, the king became obsessed with imaginary demons and the mysteries of the dark side.
Nadworni astrolodzy przepowiedzieli Rudolfowi śmierć przed 50 rokiem życia. Od tego momentu obsesją monarchy stały się wyimaginowane demony i tajemnice mrocznej strony świata.
Paranoid, Rudolf turned to magic to save himself.
Prześladowany wizją rychłego zgonu, próbował uratować się za pomocą czarów.
He set up an alchemical laboratory here in Prague, in the most secure area of his castle, a tower where gunpowder was stored.
Tutaj właśnie, w najlepiej strzeżonym miejscu praskiego zamku, w baszcie prochowej, urządził laboratorium alchemiczne.
Magical animals, astrological instruments, potions, secret codes, and mystical alchemical symbols surrounded him.
Otaczały go zwierzęta o znaczeniu magicznym, przyrządy astrologiczne, eliksiry, tajemne formuły i mistyczne symbole alchemiczne.
His ministers complained he had lost all interest in the affairs of state.
Doradcy narzekali, że monarcha stracił zainteresowanie sprawami państwowymi.
One noted that
Jeden z nich stwierdził: jego cesarską mość interesują tylko czarnoksiężnicy, alchemicy i kabaliści.
His Majesty is interested only in wizards, alchemists, Cabalists, and the like, sparing no expense to find all kinds of treasure, learn secrets, and use scandalous ways of harming his enemies.
Król nie szczędzi kosztów na poszukiwania wszelakich skarbów, poznawanie sekretów i szkodzenie nieprzyjaciołom haniebnymi metodami.
He strives all the time to eliminate God completely, so that he may in future serve a different master.
Przez cały czas robi wszystko, by odsunąć się od Boga, to też może się zdarzyć, że niedługo zacznie służyć innemu panu.
Rudolf's obsessions attracted both genuine scientists and a host of charlatans, fakers, and con men.
Obsesje Rudolfa przyciągały do niego zarówno prawdziwych uczonych, jak i czeredę pospolitych oszustów i szarlatanów.
The first miracle workers to seek their fortune at Rudolf's court were an English team called Dee and Kelly.
Spośród rozlicznych cudotwórców poszukujących szczęścia na dworze Rudolfa najważniejszą rolę odegrało dwóch Anglików, Dee i Kelly.
Edward Kelly was a shadowy figure who'd already had both his ears cut off in England for fraud.
Edward Kelly, któremu jeszcze w Anglii obcięto oboje uszu za szalbierstwa, to zagadkowa postać.
Kelly suggested.
Oto propozycja, jaką wysunął swojemu partnerowi.
First thou shalt write unto Rudolph, as I shall inspire thee.
Naprzód trzeba byś wysłał Rudolfowi list o treści, jaką ci podpowiem.
Then thou shalt go unto him, saying that the angel of the Lord hath appeared unto thee.
Powtórę trzeba do niego jechać i zakomunikować, że objawił ci się anioł pański. Powiesz mu, że opętał go wielki i potężny diabeł.
Tell him he is possessed of a great and a mighty devil.
But Kelly's partner, Dr.
Partner Kelly'ego, samozwańczy dr John Dee, naprawdę wierzył w okultyzm.
John Dee, was a sincere believer in the occult. He had been court astrologer to Queen Elizabeth I of England, but was forced to flee when the public suspected him of witchcraft and burnt his house down.
Uprzednio był nadwornym astrologiem królowej Elżbiety I. Musiał jednak uciekać z kraju, ponieważ ludzie z gminu posądzili go o uprawianie magii i spalili mu dom.
But the angel of the Lord hath appeared.
Dee and Kelly promised Rudolf the answer to all his problems, the secret of the Philosopher's Stone, a mysterious formula combining mercury, sulfur, and salt.
Dee i Kelly obiecali cesarzowi Rudolfowi cudowny środek na rozwiązanie wszystkich jego kłopotów – kamień filozoficzny. Substancja ta, składająca się według tajemniczej receptury z rtęci, siarki i soli, miała rzekomo rewelacyjne właściwości.
The stone was said to have many powers, from changing base metals into gold to granting eternal life.
Pozwalała zmieniać metale nieszlachetne w złoto i zapewniała wieczne życie.
If Rudolf possessed it, he believed he could control the devil himself.
Rudolf sądził, iż posiadanie kamienia filozoficznego zapewniłoby mu władzę nad szatanem.
Dr. Dee labored night and day in his quest for the stone.
Doktor Dee dniami i nocami mozolił się więc nad jego wyprodukowaniem.
Mighty is the God of amongst his people mighty working thou art.
Chwała Tobie, Boże Izraela! Pośród Twego ludu wyznajemy Twą potęgę.
Pour down on us the fires of life.
Ześlij na nas ognie życia.
Move, descend, and apply thyself unto us, the partakers of the secret wisdom in your creation.
Zstąp i objaw się w nas, uczestnikach niezgłębionej mądrości Twojego stworzenia.
But when Dee's experiments came to nothing, the furious King Rudolf reacted by expelling him from the country.
Eksperymenty doktora Dee zakończyły się jednak fiaskiem. Rozjuszony monarcha wygnał go z kraju.
Dr. Dee blamed his failures on evil demons conjured by Kelly, but Kelly also failed to produce the magical Philosopher's Stone.
Dee winił za swe niepowodzenia złe duchy przywoływane przez Kelly'ego, ale Kelly'emu również nie udało się wynaleźć kamienia filozoficznego.
Again, Rudolf's disappointment turned to rage, and he had Kelly locked up in the powder tower.
Rozczarowanie Rudolfa znów przerodziło się w gniew. Z rozkazu cesarza Kelly'ego uwięziono w baszcie prochowej.
There, Kelly fell to his death trying to escape from his guards.
Tam też poniósł śmierć podczas próby ucieczki.
News of King Rudolf tinkering with black magic had alarmed the Catholic Church.
Alarmujące wieści na temat cesarskich praktyk magicznych zaniepokoiły Kościół katolicki.
The Pope insisted the king undergo an exorcism, but Rudolf refused.
Papież nalegał, by władca poddał się egzorcyzmom. Rudolf jednak odmówił.
The paranoid king came to see the church as a feared enemy and refused to observe holy rituals.
Po pewnym czasie monarcha wykazujący objawy szaleństwa zaczął postrzegać Kościół jako groźnego przeciwnika i przestał uczestniczyć w katolickich obrzędach.
Though King Rudolf carried the title Holy Roman Emperor, he stood damned by the Church of Rome.
Chociaż nosił tytuł cesarza Świętego Cesarstwa Rzymskiego Narodu Niemieckiego, rzucono na niego klątwę.
But rather than repent, Rudolf descended deeper into the occult.
Nie wyraził skruchy, lecz jeszcze pilniej studiował wiedzę tajemną.
As his fateful 50th birthday approached, Rudolf employed a sorcerer who claimed he could speak to the devil.
Zbliżała się feralna 50. rocznica urodzin władcy. Rudolf zatrudnił czarnoksiężnika, który twierdził, że może rozmawiać z diabłem.
Rudolf's wizard taught him to desecrate dead bodies to increase his black powers.
Człowiek ten nauczył cesarza, jak profanować zwłoki, by zwiększyć siłę działania złych mocy.
The king even ordered moss to be gathered from the skulls of hanged men.
Rudolf nakazywał nawet zbierać nalot z czaszek wisielców.
Rudolf's mental condition deteriorated, and he had another nervous breakdown.
Stan psychiczny cesarza uległ pogorszeniu. Monarcha przeszedł kolejne załamanie nerwowe, choć z drugiej strony nie dowiódł prawdziwości przepowiedni astrologów, ponieważ przeżył rok 1602, kiedy to przypadało półwiecze jego żywota.
But he didn't fulfill his astrologer's old prophecies by dying. He became even more reclusive, locked in his laboratory and surrounded by his collection of occult texts and specimens.
Odizolował się prawie całkiem od ludzi. Spędzał czas w laboratorium w otoczeniu magicznych przedmiotów i tekstów.
Ambassadors to the court didn't see him for 2 years, as rumors circulated the king was actually dead.
Ambasadorzy akredytowani przy dworze nie widzieli go przez 2 lata. Zastanawiano się nawet, czy Rudolf żyje.
Turning to his court artists, Rudolf commissioned bizarre images of himself, as a golden sprite held up by the goddess of charity,
Tymczasem władca zamawiał u nadwornych malarzy dziwaczne portrety swej osoby, na przykład w postaci symbolu alchemicznego Złotego Króla podtrzymywanego przez boginię miłosierdzia.
and his own likeness made from fruit and vegetables.
Powstała także jego podobizna ułożona z owoców i warzyw.
Rudolf's obsessions turned to his brother Matthias.
W pewnym momencie obiektem obsesji cesarza stał się jego brat.
He became convinced Matthias had filled his palace with spies and was plotting his downfall.
Monarcha doszedł bowiem do przekonania, że Maciej Habsburg nasyła na niego szpiegów i knuje spisek w celu zdobycia korony.
Fearful, Rudolf decided to take revenge on his brother.
Bojąc się o władzę, postanowił wziąć odwet.
The king found a death curse in an ancient book of spells and summoned yet another famous wizard, Dr.
Znalazł w starej księdze śmiercionośne zaklęcie. Dla pewności wezwał też do pomocy znanego maga, doktora von Erbacha.
von Erbach, to help. The wizard brought Rudolf to an obscure grotto on the edge of Prague to launch the death curse.
Von Erbach zabrał Rudolfa do ponurej groty na przedmieściach Pragi, gdzie władca miał rzucić zabójcze zaklęcie na brata.
There, Dr. von Erbach conjured his magic with an Egyptian mummy and the sacrifice of a black cat.
Sam także przystąpił do odprawiania czarów za pomocą egipskiej mumii i czarnego kota ofiarnego.
The curse failed.
Zaklęcie nie zadziałało, lecz sam seans był tak wstrząsający, że Rudolf popadł w jeszcze większy obłęd.
The seance was so disturbing it drove Rudolf deeper into madness. Yet again, magic failed to save the disturbed king.
I tym razem czary nie zdołały uratować niezrównoważonego psychicznie monarchy.
Instead, dabbling in the black arts broke the unstable Rudolf.
Wręcz przeciwnie, doprowadziły go do całkowitego załamania nerwowego. W końcu brat Rudolfa Maciej i poddani uznali, że cesarz jest niezdolny do rządzenia i odebrali mu władzę.
After his brother Matthias declared Rudolf unfit to rule, he rarely ventured outside his castle again. Rudolf II died irretrievably insane.
Od tej chwili Rudolf rzadko opuszczał zamek. Zmarł w 1612 roku jako człowiek psychicznie chory.
His collection of bizarre treasures, valued at 17 million gold pieces, gradually evaporated.
Pozostawiony przez niego zbiór niezwykłych skarbów, oszacowany na 17 milionów sztuk złota, stopniowo się rozpłynął.
But as these symbols attest, his magical influence left its mark all over his capital city of Prague.
Magia wycisnęła jednak trwałe piętno na obliczu Pragi czeskiej. Świadczą o tym widoczne tu symbole. Pod koniec XVII wieku bujnie rozwijała się nauka.
With the rise of science at the end of the 17th century, witchcraft had disappeared, or so people thought.
Sądzono zatem, że w tak oświeconych czasach nie ma miejsca na czary. Tymczasem we Francji na dworze Ludwika XIV wybuchł skandal związany z trucicielstwem, siłami nadprzyrodzonymi i życiem intymnym dam i kawalerów z najwyższych sfer.
Then a sex and sorcery scandal exploded at the French court of King Louis XIV. For nearly 30 years during the king's reign, secret records of the scandal were kept locked in a simple black case.
Tajne protokoły dotyczące tej sprawy przeleżały prawie 30 lat panowania Ludwika w zwykłym czarnym kuferku.
This was the report by Parisian chief of police Nicolas de la Reynie, describing a black magic conspiracy that reached into the darkest depths of human depravity.
Raport Mikołaja de la Reniego, prefekta paryskiej policji, zawierał informacje o spisku, którego uczestnicy stoczyli się na samo dno podczas uprawiania praktyk magicznych.
La Reynie was personally ordered by the king to erase his investigation from the public record, for fear the enormity of the scandal might stain Louis' reputation as the glorious Sun King of France.
Król Słońce, obawiając się zgorszenia, które mogłoby przyćmić blask jego chwały, osobiście polecił La Reniemu usunąć akta tej sprawy z archiwów państwowych.
The late 1600s were France's golden age, when King Louis built the Palace of Versailles, where the arts, sciences, and sexual escapades flourished.
Koniec XVII stulecia to złoty wiek Francji. Ukończono wtedy budowę Wersalu, wspaniałego pałacu, w którym kwitła sztuka, nauka i ekscesy seksualne.
There was even an official position for the royal concubine, known as maîtresse en titre.
Królewskie konkubiny zajmowały oficjalną pozycję na dworze. Najważniejsza z nich nosiła miano maîtresse en titre.
It was held for a time by a certain Madame de Montespan.
Przez pewien czas stanowisko to piastowała Franciszka de Montespan.
The scandal unraveled when an anonymous tip about a plot to poison the king led Chief of Police La Reynie to investigate.
Policja wszczęła dochodzenie po otrzymaniu poufnej informacji o przestępcach produkujących trucizny i fałszywe pieniądze. Idąc po nitce do kłębka, ludzie La Reyniego odkrywali stopniowo kolejne sprzysiężenia.
The policeman quickly discovered not just one plot, but a series of poisonings in the court.
Okazało się, że zawiązano spisek w celu zabicia Ludwika XIV. Brały w nim udział osoby z najbliższego otoczenia monarchy.
This woman, the Comtesse de Soissons, one of the king's lovers, was suspected of having poisoned her husband.
Hrabinę de Soissons, jedną z kochanek władcy, podejrzewano o otrucie małżonka.
Other noble women were also suspected of poisoning their spouses.
Innym arystokratkom również zarzucono trucie mężów. Damy te, uciekając z Paryża, potwierdziły swoją winę.
When the noblewomen fled together, their guilt was apparent. To investigate the growing scandal, La Reynie was ordered to reinstate a special court, the Chambre Ardente, or Burning Chamber.
Skandal zataczał coraz szersze kręgi. Powołano specjalny trybunał na wzór podobnych instytucji średniowiecznych, Chambre Ardente, Izbę Gorejącą.
It was convened in secrecy in a room draped in black and lit by candles.
Sesje Trybunału były tajne. Odbywały się w pomieszczeniu obitym czarnymi draperiami i oświetlonym pochodniami.
Originating in the Middle Ages, the court investigated cases of poisoning and sorcery and reported directly to the king.
Ów tajny sąd rozpatrywał sprawy o trucicielstwo i czary. Meldunki składano bezpośrednio królowi.
It had not met for over 100 years.
Przez ponad 100 lat nie było żadnych tego typu spraw.
Police Chief La Reynie observed.
Teraz jednak, jak zauważył La Reynie, wyglądało na to, że życie ludzkie straciło swą wartość.
It appeared that human life was up for sale, that poison was the only solution to a family's problems in this city.
Trucizna stała się w tym mieście jedynym sposobem rozwiązywania problemów rodzinnych.
La Reynie's investigation led him to the quiet suburban home of a fortune-teller known as La Voisin.
Śledztwo doprowadziło prefekta policji do spokojnego podmiejskiego domu wróżki La Voisin.
It turned out to be the lair of the greatest witch in Paris, and poisonings were the least of her endeavors.
Jak się później okazało, największej czarownicy Paryża, zajmującej się praktykami znacznie gorszymi od trucicielstwa.
La Voisin's clients told of 10,000 babies aborted by the midnight hags, of sessions spent summoning up the devil, of objects flying around the house.
Klienci pani La Voisin opowiadali o spędzonych przez nią tysiącach płodów, o uśmiercaniu noworodków, obiektach fruwających wokół jej domu i o nocnych spotkaniach, na których przyzywano szatana.
When La Reynie raided the place, he found more than 50 varieties of poison, a hidden furnace containing bone fragments from unwanted infants too large to bury, wax figurines stuck full of pins, black tapers and incense, priests' robes, love potions, and satanic books.
La Reynie zarządził obławę na siedzibę wiedźmy. Stróże prawa znaleźli tam ponad 50 odmian trucizn, ukryty piec, a w nim kości płodów, woskowe figurki przebite szpilkami, czarne świece, kadzidła, sutanny, afrodyzjaki i księgi sataniczne.
When the police chief questioned her, the witch admitted her crimes.
Po miesiącach przesłuchiwań La Voisin przyznała się do zbrodni.
Nothing is impossible to me.
Nie istnieją dla mnie rzeczy niemożliwe.
Only another god can understand my powers.
Tylko inny Bóg pojmie, jak wielka jest moja moc.
Most importantly, she asserted that many noble ladies were among her clients.
La Voisin stwierdziła, że przychodziło do niej wiele szlachetnie urodzonych dam.
The chief realized that he'd discovered a new and more sinister form of the old black magic.
Prefekt policji zrozumiał, że odkrył istnienie nowej, bardzo groźnej formy czarnej magii.
La Voisin, aided by one of her lovers, a defrocked priest, had combined the ancient techniques of witchcraft with a mockery of the Catholic Mass.
La Voisin przy pomocy jednego ze swych kochanków, wyklętego z kościoła księdza, odprawiała świętokradcze msze, podczas których łączyła praktyki magiczne z obrządkiem mszy katolickiej.
The witch ran the Mass backwards and included nudity.
Wszystkie czynności liturgiczne odprawiano w odwrotnej kolejności przy udziale nagiej kobiety.
Most chillingly, she added human sacrifice.
Być może składano też ofiary z ludzi.
Another of La Voisin's lovers, the Paris executioner, supplied her with human fat to make black candles.
Inny kochanek wróżki, paryski kat, dostarczał jej ludzkiego tłuszczu do wyrobu świec.
She called her new rite the Black Mass.
La Voisin nazwała ten osobliwy rytuał czarną mszą.
But what really shook the police chief was his discovery of La Voisin's client list.
Policję zaniepokoiła jednak najbardziej lista uczestników tych obrzędów. Na czele znajdowała się oficjalna faworyta króla, Madame de Montespan.
Heading it was the king's official mistress, Madame de Montespan.
W tej sytuacji La Reynie musiał powiadomić monarchę.
La Reynie knew he had to tell the king. The news shocked Louis XIV.
Ludwik XIV był zdruzgotany. Obawiając się, że afera mogłaby wyjść na światło dzienne i zszargać jego opinię, Król Słońce zawiesił działalność Trybunału.
Afraid the story might leak out and tarnish his golden reputation, the Sun King ordered the trial suspended.
Poufnie jednak polecił prefektowi policji, by dalej prowadził dochodzenie wyjaśniające, czy Franciszka de Montespan wykorzystywała przeciw niemu czarną magię.
Confidentially, he told La Reynie to continue in secret and find out if Madame de Montespan was using black magic against him. She was.
Okazało się to prawdą.
Madame de Montespan, paragon of French beauty and mother of the king's most favored children, had been a regular client of La Voisin for years.
Pierwsza metresa na dworze, ideał urody francuski, matka ukochanych dzieci monarchy, od lat regularnie odwiedzała wróżkę La Voisin.
Her near-naked body served as an altar while La Voisin and the priest performed the black mass ritual by the light of the witch's evil black candles.
Jej prawie obnażone ciało służyło za ołtarz, na którym czarownica i były ksiądz odprawiali przy czarnych świecach czarne msze.
They sacrificed a human baby and drank its blood from a satanic chalice, while the priest chanted spells aimed at removing Montespan's enemies from the court.
Podczas obrzędu składano ofiarę z niemowlęcia i wypijano jego krew z satanicznego kielicha mszalnego. Jednocześnie eks-ksiądz recytował śpiewnie zaklęcia mające doprowadzić do usunięcia z dworu wrogów królewskiej faworyty.
Sometimes she herself joined in.
Czasami do modłów przyłączała się markiza de Montespan.
Astaroth, Asmodeus, princes of friendship, accept the sacrifice of this baby which I present to you in return for these wishes.
Astaroth, Asmodeuszu, panowie przyjaźni i miłości, przyjmijcie ofiarę z dziecka, którą wam składam w zamian za spełnienie tych oto życzeń.
That the king should love me and make our son the future king of France, that I should be honored by the princes and princesses of the court, and that nothing that I ask of the king shall be denied me.
Pragnę, by król mnie kochał, by uczynił naszego syna przyszłym królem Francji, by poważali mnie książęta i księżne na dworze i by nic z tego, o co poproszę króla, nie zostało mi odmówione.
Not content with magical spells alone, the mistress had been spicing the Sun King's food with powdered bat's blood, testicles of cockerels, ground weevils, goat sperm, dried human fetuses, and termit's venom.
Nie zadowalając się tylko zaklęciami, Madame de Montespan przyprawiała posiłki monarchy krwią nietoperza, utartymi na miazgę chrabąszczami, sproszkowanymi jądrami młodych kogutów, spermą kozła, wysuszonymi ludzkimi płodami i jadem ropuch.
The potions were aimed at keeping him faithful and oblivious to her rivals.
Po spożyciu tych specyfików Ludwik XIV miał zapomnieć o innych kobietach i dochować wierności markizie.
When the king took another lover, Montespan used death-inducing magic spells and poison against her.
Król wziął sobie jednak nową kochankę. Madame de Montespan rzuciła na nią klątwę, która miała spowodować jej śmierć. Użyła też trucizny.
The young woman died.
Rywalka odeszła z tego świata.
Confronted with the enormity of the invasion on his court, Louis XIV moved quickly to suppress the scandal.
Stając twarzą w twarz ze zbrodnią na swoim dworze, Ludwik XIV próbował wyciszyć skandal. Szybko podjął niezbędne kroki.
He ordered the witch La Voisin burned to death.
Po pierwsze, kazał spalić wiedźmę La Voisin na stosie.
The king also stopped the trial and set the accused free, warning his courtiers never to speak of it again.
Po drugie, przerwał śledztwo i uwolnił oskarżonych, upominając dworzan, by nigdy nie rozmawiali na ten temat.
Taking action against any of his nobles would risk exposing the entire scandal.
Działania wymierzone w osoby z wyższych sfer mogłyby bowiem wywlec całą sprawę na światło dzienne.
Police Chief La Reynie it a travesty of justice and noted wisely that the very enormity of their crimes proved their safeguard.
La Reynie nazwał królewskie decyzje parodią sprawiedliwości, zauważając cynicznie, że same rozmiary zbrodni gwarantowały oskarżonym bezpieczeństwo.
Madame de Montespan was discreetly removed from court and became piously religious in her old age.
Madame de Montespan dyskretnie usunięto z otoczenia władcy. Na starość zrobiła się bardzo pobożna.
The incriminating evidence was locked in a black leather case, and 28 years later, King Louis XIV had it all burned in his presence.
Materiał dowodowy w tej sprawie schowano w czarnym, skórzanym kuferku. 28 lat później król kazał spalić wszystkie dokumenty w swojej obecności.
With the evidence gone, Louis now felt sure his name would remain unsoiled by the scandal.
Sądził, że po zniknięciu dowodów skandal nie splami jego imienia.
But the king didn't realize that Police Chief La Reynie had kept his own records of the events in private diaries.
Nie miał jednak pojęcia, że szef policji La Reynie opisał te wydarzenia w pamiętnikach.
Though the diaries lay unstudied for 2 centuries, their recent discovery has cast a deep shadow over the reign of the glorious Sun King of France.
Przez 2 stulecia nikt o nich nie wiedział. Po ich odkryciu na panowanie wspaniałego króla słońce padł głęboki cień.
The dark side was a force so powerful that even royalty could never ignore it.
Nawet monarchowie nie mogli sobie pozwolić na ignorowanie złych mocy.
It haunted King Louis XIV of France from beyond the grave, drove Rudolf II to go near insane, and terrorized the boy king Henry VI of England.
To one ścigały Ludwika XIV po śmierci, doprowadziły Rudolfa II Habsburga do szaleństwa i sterroryzowały w dzieciństwie Henryka VI, władcę Anglii. Opracowanie Telewizyjne Studia Dźwięku Warszawa. Tekst polski Elżbieta Walter na podstawie tłumaczenia Roberta Ulijasza. Konsultacja dr Michał Klimecki. Czytał Jacek Brzostyński.